W wydarzeniach dwadzieścia cztery czas na najnowszą prognozę pogody. Razem ze mną Zuzanna Wirtek-Lewandowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Za tobą Ustka pochmurna. No, w Żywcu już nieco lepiej. Czego możemy się spodziewać? Bo faktycznie przyszła do nas jesień, ale mówiłaś, że lato jeszcze nie powiedziało ostatniego słowa.
Możemy spodziewać się właśnie tej różnicy trochę w pogodzie, bo nad morzem dzisiaj faktycznie przewaga chmur na niebie. Także będą tam pojawiały się opady deszczu, a na południu Polski przez cały dzień prawdopodobnie będzie pogodnie, dość słonecznie, ale dzisiaj jeszcze w całej Polsce chłodno, ale na horyzoncie właśnie są już wysokie wartości na termometrach. W weekend dużo słońca i będzie wręcz upalnie, bo nawet miejscami do trzydziestu stopni. Już teraz zaglądamy do różnych zakątków w Polsce i gdzie nie, gdzie jeszcze gdzieś błękit nieba się przebija przez chmury. Tego błękitu nie zabraknie dzisiaj na południu, na południowym wschodzie Polski. Tu zdecydowanie będzie go więcej, ale na pozostałym obszarze przewaga chmur na niebie i miejscami będą pojawiały się opady deszczu. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy i zaczniemy od sytuacji w Europie, ale jutro. I jutro w Warszawie przydadzą się parasole. dwadzieścia dwa stopnie w stolicy Polski, ale w centralnej części Europy czy na południu tu na ogół słonecznie, na ogół dużo błękitnego nieba i bardzo ciepło. A najcieplej będzie w Madrycie, tu trzydzieści cztery stopnie, następnie w Rzymie trzydzieści dwa stopnie. W tym momencie u nas na termometrach w centralnej części Polski piętnaście stopni w Łodzi, siedemnaście w Warszawie, na wschodzie szesnaście piętnaście stopni, a na krańcach zachodnich Polski piętnaście szesnaście stopni także w Zakopanem czternaście stopni, ale tam dużo słońca i tego słońca nie brakuje także teraz na południu, na wschodzie Polski, ale już przewaga chmur na niebie na krańcach zachodnich i gdzieniegdzie już pojawiają się opady deszczu. W drugiej części dnia już chmur przybędzie i na ogół zachmurzenie duże, chociaż większych rozpogodzeń możemy spodziewać się na południu i na południowym wschodzie Polski. Opady deszczu będą występować na północnym zachodzie, a na termometrach od siedemnastu do dwudziestu stopni wiatr będzie umiarkowany. Nadchodząca noc na ogół pochmurna. Opady deszczu będą pojawiały się na północy, ale także na krańcach wschodnich Polski. Na termometrach zobaczymy od dwunastu do siedemnastu stopni. Ta noc będzie trochę cieplejsza od poprzedniej. Warunki biometeo jutro będą korzystne na południowym zachodzie Polski, bo tu możemy liczyć na większą ilość słońca. Niekorzystne na północnym wschodzie, tam jeszcze jutro pokropi deszcz, a na pozostałym obszarze warunki biometeo będą obojętne. Temperatura odczuwalna będzie wahać się od siedemnastu do dwudziestu czterech stopni. Na koniec jeszcze spojrzymy do raportu smogowego. Stan jakości powietrza w całej Polsce jest bardzo dobry. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.